No, woda już tam dawno się zagotowała.
Woda błyskawicznie.
Tak, samowarka trzeba było przestawić, bo za bardzo kopcił. Jednak dymiąca rura silnie działała. No ale teraz patelnia jest w użyciu.
Patelnia jest rewelacyjna.
Natomiast co tu jeszcze? Aha, Ivan jakoś czujność wzmógł, nie wiem dlaczego. Ciekawe, pomyślmy, dlaczego Ivan stał się bardziej czujny.
Może psy idą. Może psy idą.
O, nie, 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 no tu o.
<laughs> Jakub, pilnuj kiełbasy.
Błagalnym wzrokiem patrzy. Ivan, nie wolno, zostaw. Subracie.
Tu jest woda, tak? Musi być.
Jest, jest, cały czas się buzuje.
Dałeś tu jakiś czaj, tak?
Tak.
Czyli się parzy.
Tak jest. Tylko to jest, wiesz, to jest esencja teraz.
Tak?
Jakby co, wody dolej z żółtego. No dobrze, słuchajcie, ręka mi trochę świerknie, czy jak to się mówi?
Żołądek się kurczy z drugiej strony.
Tak, tak.
Dostaje spazmu.
Dostaję, mam tylko jedną wolną rękę, którą trzymam w kieszeni i nie wiem, co z nią zrobić.
O, kiełbasa trochę nam się...
Także chyba to nic, tak się przypaliło. A, to, to nie ma tragedii.
No wujek, wyłączaj to ustrojstwo, będziemy jeść.